Witam was, moi kochani, w kolejnym setnym jubileuszowym odcinku z Pogromców Mitów w G T A San Andreas. Jestem niezwykle dumny z tego, że mogę ten odcinek dla was poprowadzić specjalnie. No i w związku z tym, że ten odcinek jest specjalny, jest jubileuszowy, jest w ogóle fantastyczny, to na początku zaczniemy sobie od ding-dongów. Nie no, spokojnie, to był dowcip, żadnych ding-dongów dzisiaj nie będzie, przynajmniej chyba żadnych nie przygotowałem, więc tak mi się wydaje. Tak czy inaczej, chciałbym, żeby ten odcinek był w jakiś tam sposób wyjątkowy. Coś tam mam, wy oczywiście też mieliście całą masę zajebistych pomysłów. Hubson, dawaj trzysta mitów. Hubson, pokaż bydlaka. Hubson, to, tamto. Nie, no bez przesady. Ja gdzieś tam pomyślałem sobie, moi kochani, że w sumie to fajnie byłoby z uwagi na tę okazję kupić sobie y, flaszeczkę, prawda? No bo to jednak zaszczytna okazja jest, a czy szczytna okazja? Znaczy, nie wiem w sumie. Okej, kończymy tą karuzelę śmiechu, tak czy inaczej będą niespodzianki, słuchajcie. Jest to odcinek wyjątkowy, także coś ciekawego, interesującego, innego niż wcześniej musi być. Mam dla was dokładnie trzy niespodzianki. No i numero uno to będzie to, że będzie kto inny badał mity, w sensie ja będę badał, żeby tu nie było żadnego zaskoczenia potem, z tym, że być może to nie będzie koniecznie C J, to też będzie taka jakby rzecz, która odróżni ten odcinek od wszystkich innych pozostałych. Niespodzianka numer dwa to będzie to, że będą kody do gry, jakieś tam, w sensie nie zdradzam jeszcze, będzie napisane, co to jest za gra w trakcie odcinka i taka mała prośba, błagam po prostu, że osoby, które mają już tę grę gdzieś tam na jakimś koncie Steam przypisaną, to żeby już na jakimś tam zapasowym koncie tej gry znowu sobie nie przypisywały, w razie gdyby były pierwsze i zdążyłyby ten kod wpisać. Po prostu mi się wydaje, że fajnie by było, żeby kody do tej gry otrzymały osoby, które albo w nią nigdy nie grały, albo które nie mają jej na Steamie, na żadnym koncie. No i ponadto będzie też około dwóch mitów więcej niż zazwyczaj, z uwagi na to, że no wiecie, ta seria ma już swoje lata, dużo odcinków było i tych mitów wcale łatwo się już tak nie szuka, także ciężko byłoby ich po prostu zrobić dwadzieścia. Większość się powtarza, niektóre nie są ciekawe, część jest mega znana, no sami wiecie, jak to jest, nie? No a tymczasem w dzisiejszym odcinku nie mogło zabraknąć pewnej rzeczy, czyli suchar dnia. Czego brakuje rudym na zajebistej imprezie? Zaproszenia. Chyba takie całkiem śmieszne było, nie? Jak coś, to wszystkie rude osoby bez obrazy, bo to żarcik był. No a tymczasem przed nami porady życiowe. Jeżeli pożyczasz pieniądze, to zawsze pożyczaj je od pesymisty. On i tak nie będzie spodziewał się zwrotu, także unikniesz kłopotliwych sytuacji. No i przechodzimy sobie tymczasem do sugestii numer jeden od Michaela Madsena, który napisał, jeżeli chodzi o ten mit z sikawką straży pożarnej i z C J-em, nie? Że tam ogólnie badaliśmy sobie to, czy jak taka sikaweczka nas poleje, to czy C J spadnie z motocykla. No i Michael generalnie napisał, że to wyjdzie, ale gdy będziemy mieć e, niski ten cały driving skill motocyklem, czyli biking skill, w sumie nie wiem, nieistotne. Tak czy inaczej, ja wykonałem sobie kilka prób, no i okazało się, że to niczego nie zmienia. Niezależnie od tego, czy ma wymaksowany, czy najniższy biking skill, jaki jest tylko możliwy.
Siano, które wylatuje z kombajnu, może przygnieść C J'a i zabrać mu życie. Moi kochani, kurde, ale wtopa. Zapomniałem zupełnie, że miałem umówionego fryzjera, także musiałem między wstępem a mitami iść i się oczywiście pięknie ostrzyc i mega żałuję, no bo przez to na wstępie nie będę tak zajebiście wyglądał. Nie no, dobra, okej, nieistotne. Tak czy inaczej najważniejsze jest to, żeby zespawnował się kombajn. Fantastycznie, nawet udało się to dosyć szybko uzyskać, w sensie, żeby ten kombajn się cały zespawnował, tylko z tego co widzę jest tutaj pewien dylemat w tym momencie. Czemu on żadnego siana z siebie nie wypluwa? Co to ma być? Podbiegniemy sobie do tamtego, bo tam też sobie jeździ jeden właśnie z kombajnów i zobaczymy, czy być może w przypadku tamtego jest ciutkę inaczej. Natomiast z tego co widzę chyba też tutaj jest dupa i chyba w taki sposób sobie tego mitu nie przetestujemy. Także ostatnia nadzieja, czyli misja Body Harvest. Mam nadzieję, że w przypadku tego kombajna będzie inaczej, bo coś tam z tyłu głowy, piąte przez dziesiąte, mi się kojarzy, że właśnie ten kombajn z misji Body Harvest, on coś tam wypluwał. W sensie nie chodzi mi o te zwłoki wszystkie, które wypluwał, jak my tym kombajnem jechaliśmy, tylko chodzi mi po prostu o to, że wypluwał siano. Także w takim razie, żeby nie tracić czasu, spawnujemy się w miejscu, gdzie ten kombajn się znajduje i zobaczmy, czy tutaj rzeczywiście miałem rację w przypadku tego, czy jednak nie miałem. Tak, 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 tak. Kombajn zdecydowanie sianko wypluwa. Także podbiegniemy sobie tuż za niego i zobaczymy, czy rzeczywiście to siano będzie w stanie zrobić krzywdę C J-owi. Okej. Nic się nie wydarzyło. Nic się nie wydarzyło. O, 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 proszę. Ta próba już była całkiem, całkiem ciekawa. Podbiegnijmy sobie raz jeszcze do kombajnu i tak. I ponownie, jak widzicie, C J upada po tym, jak siano go uderzy i co więcej, traci życie. Także mi się wydaje, że ten mit będziemy mogli sobie potwierdzić. Jeszcze jedna próba, żeby na sto procent mieć pewność, chociaż chyba tutaj od samego początku ta pewność była, nawet chyba na pewno, pewno. Także mi się wydaje, moi drodzy, że mit numer jeden tego odcinka możemy sobie potwierdzić. Gdy mamy w ręce pistolet Desert Eagle, to poziom seksapilu wzrasta. Gdy nie mamy żadnej broni w rękach, to się zmniejsza. Let's go ahead then. Lecimy do kolejnego mitu, mega ciekawa sprawa i za chwilę dowiemy się, czy ogólnie bronie, czy tylko Desert Eagle podnosi seksapil. Tutaj ten mit był tak nie do końca napisany zrozumiale, przynajmniej dla mnie. Tak czy inaczej w tym momencie, z tego co widzimy na samym początku gry, C J ma zero seksapilu. Także w tym momencie biorę sobie oczywiście naszego cudownego trainera, bierzemy sobie pistolety i zobaczmy, co stanie się, jak dodam do ekwipunku Desert Eagle'a. No i dupa. No ale okej, spokojnie, nie będziemy się tak szybko poddawać. Weźmy sobie jakąś mega sexy giwerkę, czyli przykładowo może M cztery. M cztery jest mega sexy. No i, i jakby zobaczmy, czy w tym momencie cokolwiek się zmieni. Także naciskamy Tab.
No i jak widać nie. Także moi drodzy, dla mnie chyba sprawa jest jasna, myślę, że mit możemy sobie obalić. Oczywiście dla pewności weźmiemy sobie jeszcze może coś heavy, czyli przykładowo Rocket Launchera, zobaczymy pod tabem, jak wygląda sex appeal, wygląda dalej tak samo, czyli go w ogóle C J nie ma, także mit moim zdaniem możemy sobie obalić. Gdy ubierzesz C J'a w...
Didier Sachs.
w jakiś drogi garnitur, to gdy uderzysz w jakieś auto lub ktoś w ciebie, to C J będzie się bardziej kulturalnie odzywał, mniej przeklinał, no i tym podobne. No tutaj powiem wam, że jeżeli to okaże się być prawdą, to będę w niemałym szoku. Wiem, że często ogólnie to mówię na serii z pogromców mitów, no ale tak po prostu jest. Tak czy inaczej, jak pewnie doskonale wiecie, doskonale pamiętacie, doskonale kojarzycie, czasami gdy uderzymy sobie w jakiś tam samochód jadąc z C J-em jakimś tam samochodem, tak jak w tym przypadku Turismo, to C J mega niekulturalnie odzywa się do kierowców.
You one serious fool.
No i w tamtym przypadku, jak słyszeliście, C J nazwał tego kierowcę od Fulla.
You hit my car, dumbass.
Tutaj od Dump S-a, także rzeczywiście, no w końcu mi się udało tam jakieś próby, że tak powiem, osiągnąć, w których C J niekulturalnie zwraca się do kierowców. No ale żeby nie było, to może jeszcze sobie uderzymy parę razy w kierowców, może coś tam jeszcze ciekawego
You moron.
usłyszymy. Tu było moron z tego, co słyszeliśmy właśnie. Także, no moi drodzy, to, że C J niekulturalnie zwraca się do kierowców, kiedy w nich uderzy, bądź oni uderzą w niego, chociaż tutaj akurat ja zawsze w kogoś uderzyłem, no to wtedy często wypowiada pewne przekleństwa, wyzywa ich i jest, no tak jak powiedziałem sekundkę temu, niekulturalny. No i w tym momencie część specjalna dla kobiecej części widowni. Idziemy na shopping. No dobrze, rachu ciachu, bierzemy sobie jakiegoś tam tweed jacketa, jakieś też pewnie tweed jeans, czy tam tweed ogólnie pa-, pants, nieważne. Bierzemy, kupujemy i za chwilę to sprawdzamy, czy rzeczywiście w tym momencie, Boże, jakie to drogie, czy C J w tym momencie będzie zachowywał, zachowywał się bardziej kulturalnie, po prostu. Tak, na koniec dodam jeszcze, że wszystko ubiorę na C J'a, co jest tylko możliwe, bo boję się, że jak zostawię sobie jakiś tam, czy, czy jakąś tam część garderoby na C J-u z innego sklepu, to wtedy może ten mit nie zadziałać, także żeby była z góry jasność. Ale cylinder? Utala. Wszystkie laski jego pewnie. Dla pewności wziąłem nawet ten sam samochód, żeby nie było żadnych wątpliwości, no i przechodzimy sobie do testów.
Oh man, how'd you not see me?
Oh no, how you do not see me, chyba powiedział C J, także znowu no kulturalna wypowiedź. Jestem w szoku.
You hit my car, dumbass.
No i moi drodzy, oficjalnie możemy sobie ten mit obalić, ponieważ w tym momencie C J wyzwał kierowcę od Dump Asa. Także no, niby mit spoko, niby fajny, ale jak dla mnie w stu procentach fejkowy.
W strefie sześćdziesiąt dziewięć znajduje się klapa w ziemi, która otwiera się podczas ucieczki jetpackiem w misji Czarny Projekt. Podczas gry dowolnej, gdy wejdziemy na tę klapę, C J będzie się na niej ślizgał. No i moi drodzy, pod osłoną nocy lecimy eksplorować bazę wojskową pod kątem znalezienia jakiejś tajemniczej klapy, która podobno jest mega śliska. Nie wiem, o co chodzi, czy jest nasmarowana jakimś specjalnym olejem bądź smalcem ze świni. E, zobaczymy za chwilkę chyba, mam taką nadzieję przynajmniej. No i generalnie sprawdzimy, czy ten mit jest fejkiem, czy być może coś tam jednak prawdziwego w sobie ma. Moje pytanie brzmi tylko, gdzie była ta cała klapa? Ja tam pi razy oko kojarzę. Mi się wydaje, że ona była w tej całej wschodniej części bazy wojskowej. Za chwilę się przekonamy, o ile jakaś pieprzona rakieta mnie nie strąci. Nie strzelać, nie strzelać. Ja... Gdzie? Proszę mnie tu nie gonić, ale zak mi szybko wpisane. Mnóstwo policji w bazie te teraz mamy i mi się wydaje, że o, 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 o właśnie, to jest ta cała klapa. No i czy C J będzie się po niej ślizgał, czy się nie będzie? Ej kurde, zobaczcie, ale jaja. <laughs> Ej, działa to, bez kitu. Szczególnie jest to dobrze widoczne, jak tak jakby sobie nawracamy, że wtedy C J ma taki moment zawahania, nie, to to jakby złe słówko jest, taki moment przestoju po prostu, że jakby mimo tego, że biegnie, to przez chwilkę nie porusza się do przodu, nie? Także no, jak dla mnie mit będziemy mogli sobie potwierdzić, natomiast zobaczmy sobie jeszcze na szybkości, jak to wygląda przykładowo na piasku. No nie, no tutaj od razu jak się zwrócimy nawet o sto osiemdziesiąt stopni, to C J nie ma takiego momentu, gdzie tak jakby biegnie, ale stoi w miejscu. W sensie nie porusza się do przodu. Także jak dla mnie ta klapa pod tym kątem jest mega wyjątkowa. Nie wiem, czy jest jakieś takie inne miejsce jeszcze w całym G T A San Andreas, gdzie możemy uzyskać podobny efekt. Jeżeli jest, to oczywiście śmiało dajcie mi o tym znać w komentarzu. Gdy użyjemy opcji Trip Skip w misji Photo Opportunity, auto Cezara będzie miało założoną hydraulikę. No a gdy dojedziemy tam bez opcji Trip Skip, tej hydrauliki założonej po prostu nie będzie. Ram pam pam pam, moi kochani, przechodzimy sobie do kolejnego, bodajże piątego mitu, tak mi się wydaje. Bierzemy sobie oczywiście Mission Select, San Fierro, misja dla, dla, dla czego? Dla, dla kogo? Dla Loco Syndicate to chyba jest, tak, Photo Opportunity, fantastycznie. Także wbijamy sobie w tym momencie do jakiegoś samochodu, no i czeka nas długa, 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 długa wycieczka na tereny wiejskie. No bo na początku sobie zobaczymy, czy rzeczywiście w momencie, kiedy dojedziemy na miejsce tago po prostu, bez tego całego trip skip, no to czy auto Cezara będzie miało hydraulikę, czy jednak jej mieć nie będzie. No i jeszcze dodam, że według autora tego mitu, teraz jak sobie dojedziemy w taki oto klasyczny sposób na miejsce, no to auto Cezara nie powinno mieć hydrauliki, jak coś. No a przed państwem podróże z Hubsonem. No to chyba fura do wymiany.
No to chyba kolejna też. Jeszcze na koniec mnie gość jakąś furmanką przejechał. No po prostu dramat, dramat. Okej, mamy auto Cezara, wsiadamy i patrzymy, czy ma hydraulikę, czy jednak tej hydrauliki nie ma. Mi się ogólnie wydaje, że auto Cezara zawsze miało hydraulikę. No, ale z tego, co widzimy w tym momencie, słuchajcie,
They were headed over Angel Pine Way. Follow the road and maybe we can pick them up.
auto Cezara tej hydrauliki nie ma. I to jest całkiem ciekawe. Zobaczmy sobie na miejscu teraz. No nie, moi drodzy, mi się wydaje, że to jest jasne i auto Cezara, kiedy dojedziemy na miejsce w taki tradycyjny sposób, no to tej hydrauliki po prostu nie ma. No okej, zatem misja Photo Opportunity została raz jeszcze yy, powtórzona przeze mnie, w sensie odpaliliśmy sobie, odpaliliśmy sobie ją od nowa. Przenosimy się z powrotem do Cezara, z tym, że tym razem e, używając tego całego trip skipa. No i zobaczmy, czy aktualnie auto naszego przyjaciela będzie miało hydraulikę, czy dalej nie będzie, tak jak w przypadku próby poprzedniej. Wsiadamy do czerwonej sawanny, no i uwaga, uwaga,
Where we going?
They were headed over.
ale jaja.
Follow the road.
No to moi kochani, mi się wydaje, że tutaj sytuacja jest jasne, mit możemy sobie potwierdzić. Gdy dostarczasz samochody na import-eksport, to warto je porządnie stuningować, bo wtedy dostaniesz więcej pieniędzy. No i okej, w porządku, ja wczytałem sobie już tego save'a, którego potrzebujemy, czyli po misji Customs Fast Track, kiedy to mamy właśnie możliwość robienia tego całego importu, eksportu, pitu, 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 nieistotne, a czy w sumie troszkę istotne, ale mniejsza. Tak czy inaczej, na pewno samochodem, który musimy tam sprowadzić, jest samochód Buffalo, czyli Baweł chyba, z tego co pamiętam, tak mi się wydaje. Zobaczymy sobie na samym początku, ile ten samochód będzie wart, gdy zobaczymy tylko jeszcze dla pewności, tak, czy możemy go dostarczyć, widać Buffalo. Zobaczymy sobie na początku, moi kochani, czy ten samochód, a czy ile ten samochód będzie w ogóle wart na samym początku, kiedy w ogóle nie jest stuningowany, żeby po prostu mieć się do czego odnieść. Także bierzemy sobie go ładnie na magnes. Oczywiście pojawiły się delikatne problemy, ale mniejsza o to. Najważniejsze, żeby tego samochodu w ogóle nie uszkodzić i go cało na miejsce dostarczyć. Ok, you have successfully delivered this vehicle for export. Fantastycznie. No i udało nam się zarobić trzydzieści pięć tysięcy dolarów. Zatem robimy sobie to wszystko raz jeszcze dokładnie tak samo, z tym, że oczywiście na początku wjeżdżamy do Transfendera, odpisujemy tą brykę jak należy, czyli dodamy jakieś tam zajebiste fele, jakiś zajebisty różowy kolor i tego typu tematy. Oczywiście dołożymy sobie też nitro razy dziesięć, co ciekawe nie możemy razy pięć w przypadku tego samochodu.
Do tego jeszcze jakieś koła, niech będzie import i do tego hydraulika, helię. E, trochę na ten tuning wydaliśmy, także nie wiem, czy to się opłaci, nawet jak zarobimy więcej, no ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zobaczyć, czy będzie tych pieniążków zarobionych z importu, eksportu, w tym przypadku akurat z eksportu więcej. Tak się przez chwilkę zastanowiłem, ale eksportować to oddawać, a importować to tak jakby przyjmować, więc spoko, nie pomyliłem się chyba, taką mam nadzieję. Lecimy do doków, no i patrzymy co i jak. No dobrze, ponownie się udało, elegancko, samochód stoi już na statku, no i ponownie zarobiliśmy trzydzieści pięć tysięcy dolarów. Także moi drodzy, nie bądźcie Januszami biznesu i nie tuningujcie aut, które są przeznaczone na eksport, przed tym zanim je tak jakby wsadzicie na ten cały statek, bo to po prostu nic nie da. Opony w Monster Trucku są kuloodporne, no i nożoodporne, tak jak sprawdzałeś, ale niekoniecznie kolczatkoodporne. No i tak, właśnie jakoś niedawno sobie testowaliśmy, chyba ze dwa odcinki temu, tak mi się wydaje, czy nóż jest w stanie przebić opony w Monster Trucku. Okazało się oczywiście, że nie jest w stanie przebić. Z tego co pamiętam, chyba jakieś tego typu bronie to też nie są w stanie, dokładnie tak. W ogóle te opony w Monster Trucku są jakieś wybitnie zajebiste, natomiast rzekomo może coś na ten temat poradzić kolczatka. W sensie kolczatka może doprowadzić do tego, że te opony się przebiją i będą flakami po prostu. Także, żeby sobie to oczywiście przetestować, to odpalimy sobie misję pod tytułem, pod tytułem Puncture Wounds, jakoś tak to się chyba nazywało. Tak, dokładnie tak, fantastycznie. Odpalamy sobie tę misję, bierzemy samochód, który jest wyposażony w kolczatki, lecimy na lotnisko i tam sobie wykonamy nasze próby. No i okej, kolczatka już jest na ziemi, także wystarczy, że w tym momencie sobie zespawnujemy oczywiście wspaniałego Monster Trucka, który jest w offroadzie tutaj. Wsiadamy do niego, no i zobaczmy sobie na szybkości, czy rzeczywiście te oponki, jak wjedziemy sobie na tę całą kolczatkę, się przebiją, czy jednak dalej będą nie do zniszczenia. Albo w sumie to udowodnią, że są niezniszczalne. No zobaczcie, że możemy sobie jeździć po tej kolczatce do woli, ile tylko chcemy i kolczatka kompletnie nie daje nic. W sensie dalej te opony są tak jakby całe, nic się z nimi złego nie dzieje. Zobaczmy sobie jeszcze może jakiegoś tam innego Monster Trucka, bo oczywiście tych Monster Trucków mamy kilka w G T A San Andreas. Także weźmy sobie tego dziada. To, ten chyba Monster Truck, on mega często stoi przy Michelle, nie? Przy chacie Michelle, tak mi się wydaje. No ale w jego przypadku też, jak widzicie, nic kompletnie się nie dzieje. To jest w ogóle całkiem zabawne i w tym momencie mi wpadło do głowy jeszcze to, żeby zobaczyć sobie ten samochód, którym mamy te kolczatki wypuszczać. Czy on ma opony przygotowane pod to, żeby na kolczatkę nie reagowały, ale jednak nie. No, także możemy sobie całkiem skutecznie tę misję utrudnić. Ona jest ogólnie taka nawet całkiem ciężka czasami, więc lepiej tego nie róbcie. Tak czy inaczej mit możemy sobie obalić.
Dziękuję wam, moi kochani, że byliście dzisiaj wraz ze mną. Mam nadzieję, że odcinek jubileuszowy wam się podobał. No i zapraszam was także na inne odcinki. No i oczywiście poza tym, jak zawsze, dziękuję patronom, którzy cały czas nieustannie wspierają mój kanał. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!